Mam wrażenie, że grudzień najbardziej męczy tym nie jaki jest, tylko tym, jaki on powinien być. Bo tak bardzo dużo mówi się o tej magii, o tej magii świąt, a myślę, że tak naprawdę wielu z nas jest po prostu zmęczonych i wyczekuje świąt nie dlatego, że właśnie nie może doczekać się tej magii, ale dlatego, że chce po prostu odpocząć albo chociaż na chwilę odkleić się od tych codziennych obowiązków. Cześć, ja nazywam się Joanna Toboła-Pieńczak i witam Ciebie w przestrzeni Slow Talks. W tym podcaście opowiadam o tym, żeby robić mniej, ale bardziej świadomie i żeby przestać żyć na autopilocie i skupić się na tym, co naprawdę ważne. I na początek muszę Ci się przyznać do tego, że ja w tym roku wyjątkowo pierwszy raz od dawien dawna wyczekuję tego świątecznego czasu i cieszę się na grudzień. I cieszę się z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że będą to pierwsze święta w moim domu, w domu, który już jest wyremontowany, razem z moją całą rodziną. Więc nie mogę się doczekać, aż cała rodzina przyjedzie na Lanzarote i spędzimy sobie no takich dziesięć świątecznych grudniowych dni razem. Ale jest też drugi powód. W tym czasie świątecznym mogę pozwolić sobie na zrobienie takiej dłuższej przerwy. Co dla mnie oznacza, że wyłączam się naprawdę sto procent z działania, z reagowania, z rozwiązywania problemów, z bycia online i po prostu ja mam ochotę odpocząć, bo mam wrażenie, że ten ostatni rok, nie, nawet nie wrażenie, ja to po prostu wiem i czuję, że ten ostatni rok był dla mnie bardzo wymagający i czuję, że potrzebuję się po prostu zresetować i odpocząć. I jestem bardzo wdzięczna, że mogę sobie pozwolić na to, żeby przez prawie miesiąc wyłączyć się na chwilę ze świata i tak po prostu sobie być. I w dodatku kiedyś wydawało mi się, że odpoczywanie czy urlop musi być powiązany z wyjazdem, z przemieszczeniem się do innego miejsca, ale od kilku lat nauczyłam się, że tak najbardziej odpoczywam, kiedy jestem w miejscu, które dobrze znam. Bo to wtedy nie wymaga ode mnie właśnie tego reagowania, wymyślania, stawiania siebie w sytuacjach mniej lub bardziej stresowych, tylko tak po prostu sobie jestem w tej najprostszej codzienności, w której mi najlepiej się odpoczywa. I w sumie nieważne, czy masz tak samo jak ja, że czujesz to zmęczenie i chcesz po prostu odpocząć, czy po prostu magia świąt jest w tobie i nie możesz się doczekać tego momentu, w którym to wszystko wybuchnie. Zapraszam cię do odcinka, w którym podpowiem i tobie, i myślę sobie, kilka sposobów na to, żeby tym grudniem no, nie zmęczyć się jeszcze bardziej i żeby ta świąteczna atmosfera, ta cała magia nie była okraszona presją i pogonią za najlepszą wersją w zasadzie czegokolwiek. Bardzo będę chciała Ciebie namówić i siebie do tego, żeby balansować pomiędzy tym, co dzieje się dookoła, a takim swoim własnym tempem, który odpowiada na to, czego Ty potrzebujesz. A jeżeli czujesz, że w nowym roku chcesz odbudować swoją energię, potrzebujesz zmiany, chcesz się wzmocnić i dodać sobie odwagi, to zapraszam Cię do czwartej edycji Mental Glow Up, programu mentoringowego, który składa się z czterech transformujących spotkań, podczas których dbamy o to, żeby w odpowiedni sposób zaopiekować mindset, nasze myśli, nasze przekonania, to jak kreujemy rzeczywistość, a następnie skupić się na tym, żeby iść i sięgać po swoje marzenia z odpowiednimi narzędziami, z odpowiednią wiedzą i z odpowiednim nastawieniem. Z tego, co mówią uczestnicy, ten program daje nową perspektywę, nową iskrę do działania, daje większe zaufanie do siebie i pewność siebie. Jeżeli to jest coś, czego poszukujesz, to link do zapisów do Mental Glow Up zostawiam w opisie odcinka. Zapisy prowadzę jeszcze w grudniu, a z programem ruszamy piętnastego stycznia. I w opisie również zostawiam specjalny kod, który daje dodatkową zniżkę. Więc jeżeli masz ochotę zrobić coś dla siebie z początkiem roku, to zapraszam. A teraz zacznijmy od tego, dlaczego w zasadzie grudzień tak nagle nam przyspiesza. I z mojej perspektywy w grudniu dzieje się nagle coś takiego, co jest trudno wytłumaczyć, ale bardzo wiele osób, rzeczy dookoła nas wrzuca jakiś wyższy bieg i wszystko zaczyna dziać się szybciej. Reklamy zaczynają świecić mocniej, zewsząd dobiegają dźwięki, jest więcej świateł, bo miasta są udekorowane, dzieje się więcej rzeczy, te wszystkie jarmarki świąteczne, śledziki, okazje do tego, żeby się spotykać. Mam wrażenie też, że jest więcej ludzi na ulicach, no bo gdzieś tam każdy próbuje raz nadążyć za przygotowaniem świąt, dwa nadążyć z prezentami, trzy no właśnie być może jeszcze pospotykać się, podomykać ostatnie rzeczy w roku. No i w psychologii jest takie zjawisko, że my jako ludzie mamy taką naturalną tendencję do tego, że jak coś dobiega końca, to my chcemy domknąć jakieś etapy, chcemy domknąć jakieś wątki, no bo po prostu wtedy nie siedzi nam to na głowie, nie mamy czegoś rozgrzebanego, tylko myślimy, że jeżeli coś dobiega końca, to fajnie, żeby wszystko tak wygładzić i w nowy rok, czy i, i żeby do kolejnego etapu wejść tak jakby z czystą kartą. I to jest ciekawe, bo mamy tą naturalną tendencję do domykania, chociaż nawet czasami za bardzo jakby nie rozumiemy, co my takiego w zasadzie chcemy domykać. Dlatego te końcówki, czy roku, czy miesiąca, czy nawet tygodnia mają w sobie jakąś taką podszytą presję i tak jakby mówiły do nas, że halo, halo, to jest ostatnia szansa, żeby podomykać te tematy.
No i co się wtedy dzieje? Zaczynają się podsumowania, poprawianie, planowanie, domykanie, przypominanie sobie o rzeczach, które być może postanowiliśmy zrobić w tym roku, ale z jakichś powodów się nie wydarzyły. Albo brakuje nam jeszcze jakichś liczb do skończenia projektu, zrealizowania celu, do wykończenia treningów, które sobie zaplanowaliśmy. No i właśnie pojawia się ta presja i pojawia się jakiś taki pęd, bo sami sobie, często nieświadomie, podkręcamy śrubę. Pojawia się jakaś taka pokusa, żeby naprawiać te rzeczy, na które na przykład nie było energii albo przestrzeni przez ostatni rok i w jakiś sposób być może oczekujemy od siebie, że w grudniu to się jednak wydarzy, że w grudniu dostaniemy jakieś specjalne moce do tego, żeby zrealizować te rzeczy, które z jakichś powodów przekładaliśmy albo do których w ogóle nie mieliśmy ochoty się zabrać. Trochę tak jakby grudzień miał jakąś taką magiczną moc, że on będzie w stanie naprawić to wszystko, co dotychczas nam nie wychodziło. Ale z drugiej strony, poza jakąś tą presją domykania, pojawia się zupełnie nowa scenografia w naszej przestrzeni. Jakby społecznie zaczynamy tworzyć jedną wielką scenografię, bo sklepy robią nastrój, restauracje robią nastrój, na social mediach po prostu kipi od świątecznej atmosfery, reklamy z każdej strony są skupione tylko i wyłącznie na świętach. I jakoś tak jesteśmy wciągani w tą scenografię do odgrywania pewnych historii, które oczywiście, jeżeli ciebie jarają, super, ale czasami mogą tak naprawdę nie być nasze i też w jakiś sposób mogą się sprowadzać do chęci odgrywania idealnych historii świątecznych, no i takiego idealnego czasu wyczekiwania na te święta. Tylko problem jest taki, że często te historie nie mają za wiele związanego z realnym życiem, bo właśnie tak jak zaczynałam, jesteśmy w takim momencie w roku, że jesteśmy zmęczeni, jest o wiele mniej światła, bo dzień jest przecież najkrótszy z możliwych. Chcemy odpocząć, może chcemy robić mniej niż więcej, chcemy zamknąć te wszystkie tematy, chcemy odłożyć je gdzieś na półkę. Mamy jakieś takie swoje własne kryzysy albo jakieś takie egzystencjalne przemyślenia, że okej, właśnie ta domykanie roku, znowu rok się kończy, a ja znowu nie zrobiłam, nie zrobiłem tych rzeczy, na które się ze sobą umawiałem. No i absolutnie możemy nie być siły na to bycie magicznie szczęśliwym, bo idą święta. Tylko problem jest taki, że kiedy my to widzimy na zewnątrz, to czerpiemy to, czerpiemy to z zewnątrz i my sami również zaczynamy przyspieszać, nawet pod skórą czując, że to nie do końca jest nasze tempo. I jak ja sobie o tym myślę, to wyobrażam sobie siebie czasami w takich momentach, jak osobę stojącą na ruchomych schodach, które jadą w dół, a wszyscy chcą iść do góry. I teraz mam opcję, jak najszybciej przebierać nogami, żeby pokonać te schody i jednak dojść tam, gdzie idą wszyscy, czyli na górę.
przy okazji łapiąc niezłą zadyszkę, albo mogę po prostu zaakceptować to, że hej, moje schody jadą na dół, to może warto, żebym po prostu odpuściła i pozwoliła im poprowadzić się w dół, do miejsca, które być może będzie dla mnie lepsze. I co jest też w tym wszystkim najciekawsze, to grudniowe przyspieszenie, ono jest swojego rodzaju iluzją, jest złudzeniem, bo to nie sama w sobie rzeczywistość przyspiesza, tylko presja i sposób, w jaki my na tą rzeczywistość reagujemy. To mogą być nasze oczekiwania, nasze stare przekonania, nasze historie w głowie, nasza chęć bycia podobnych do osób, które nas otaczają, albo przejmowanie emocji od osób, które mamy w swoim otoczeniu, bo może nam się wydawać, że skoro tak wiele osób dookoła się tym wszystkim cieszy, albo tak wiele osób na Instagramie i na TikToku wspaniale zachwyca się magią świąt, no to przecież my chyba też powinniśmy. I wtedy pojawia się, że muszę już kupić choinkę, powinnam już mieć w domu świąteczną atmosferę, trzeba zrobić pierniczki, trzeba przygotować się do świąt, trzeba zaplanować te wszystkie rzeczy. I nagle powstaje cała lista rzeczy, które, no właśnie, pytanie do ciebie, czy są listą, której ty faktycznie potrzebujesz, czy są listą rzeczy, która przychodzi do ciebie z zewnątrz, a z jakiegoś powodu, no chociażby jak społeczny dowód słuszności, patrząc na to, że wszyscy robią to dookoła, może tobie zacząć się wydawać, że i ty też tak powinnaś, powinieneś. I ja tu stawiam pytanie, czy aby na pewno? Czy aby na pewno to jest twoja wersja magii świątecznej? Bo z drugiej strony grudzień z tą całą presją i z tym całym przesytem, nadmiarem, ilością bodźców jest też zarazem takim momentem zupełnie odwrotnym. Albo te święta są takim momentem zupełnie odwrotnym. I kiedy nadchodzą te święta, jakby tak zamachnięciem magicznej różdżki, wszystko się zatrzymuje. Wszystkie te rzeczy nagle się wyciszają, wygasają i oczywiście od nas samych będzie zależało, jaką atmosferę świąteczną chcemy mieć u siebie, ale dobijamy po prawie całym miesiącu do jakiegoś takiego punktu, w którym możemy być w momencie kulminacyjnym tej naszej ekscytacji i po prostu oddać się magii świąt i świętowaniu, ale możemy też czuć totalne przytłoczenie i zmęczenie i tak naprawdę, kiedy przychodzą te święta, myśleć o tym, byle one tylko się skończyły. Bo na przykład o wiele bardziej niż całej tej świątecznej otoczki potrzebujemy świętego spokoju. Dlatego będę Cię namawiała, aby dostrajać się do takiego swojego własnego tempa, do swoich potrzeb, do zastanowienia się nad taką wizją tego grudniowego czasu i tego świątecznego czasu, jaka jest w danym momencie Tobie potrzebna. Nie musi to być wizja na zawsze. Ja przez lata czułam, że raczej chcę się wymiksowywać z tej atmosfery i o wiele bardziej wolałam kupić bilety, wykorzystać dni urlopowe i po prostu gdzieś wyjechać i udawać, jakby te święta nie za bardzo wiele miały ze mną wspólnego. Tam też trochę było wkalkulowanego takiego buntu przed tym, co robi większość osób, ale było to też coś, czego ja w tamtym momencie potrzebowałam.
Teraz mam takie poczucie, że potrzebuję bliskości, potrzebuję bliskości mojej rodziny, że chcę ich ugościć w moim miejscu, że mam gdzie ich ugościć i czuję ogromną ekscytację na myśl o tym, że będę mogła sobie popłynąć z tą świąteczną atmosferą, ale wcześniej tak nie było i nie mam pojęcia, czy za rok znowu tego nie zmienię. To nie jest ważne. Ważne jest to, żeby na tu i teraz odpowiedzieć sobie, jakie jest moje tempo i odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ja właściwie potrzebuję od tego grudniowego czasu. A to wiąże się z taką kolejną rzeczą, aby przestać porównywać swój grudzień, swoje potrzeby do tego, co dzieje się na zewnątrz i do tego, co robią inne osoby. Jeżeli miałabym wskazać takie momenty, w których z zewnątrz czyjeś życia mogą wyglądać na takie idealne, szczęśliwe i wspaniałe, to myślę, że grudzień mógłby być takim topowym miesiącem w roku, kiedy faktycznie te obrazki mogą nam nasuwać takie skojarzenia. Bo wiecie, jak weszłam pierwszego grudnia na Instagram i zobaczyłam te pięknie przystrojone choinki, te rozmaite kalendarze adwentowe, te własnoręcznie zrobione kalendarze przez kogoś i masę prezentów pod tymi przepięknymi, fantastycznymi choinkami. I wiecie, super, bardzo się cieszę, że ktoś ma na to ochotę, że ma na to czas. Mam nadzieję, że te rzeczy faktycznie sprawiają mu przyjemność, ale to jest tylko jakiś wycinek czyjejś rzeczywistości. Nie wiemy, jakie rzeczy stoją tam pod spodem, a zarazem to nie jest tak, że tak wygląda życie co drugiej osoby i aby ten grudzień, czas świąteczny był magiczny, właśnie tak należy grudzień zacząć. I ja sama też się na tym łapię, że gdzieś tam odpala mi się w głowie ten mechanizm porównań, bo ktoś ma już zajebiście przystrojony dom od piętnastego listopada. Albo ktoś planuje niesamowitą podróż na ten świąteczny czas i się wymiksowuje, czyli to przypomina mi o tym, jak ja kiedyś spędzałam święta. I rodzi się we mnie takie, takie poczucie, że o rany, z czymś nie zdążyłam, albo czegoś nie przemyślałam, albo czy aby na pewno powinnam teraz siedzieć i nagrywać ten podcast, czy może jednak powinnam jechać do sklepu i kupować ozdoby świąteczne. I te myśli przychodzą i one będą naturalne, bo jeżeli my jesteśmy wystawieni na ekspozycję na pewne rzeczy, bo jeżeli my jesteśmy wystawieni na ekspozycję, na pewne rzeczy, które są do siebie podobne, to tak jak mówiłam wcześniej, nagle zaczyna nam się wydawać, że być może my też tam powinniśmy być i też w taki sposób powinniśmy się zachowywać. Tyle, że każdy ma swój własny klimat, każdy ma swoje własne tempo i ani ty, ani ja nie musimy po pierwsze nikogo doganiać, a poza tym grudzień ma być dla ciebie nie pod to, co powiedzą ludzie, albo nie pod to, co powie internet. Dlatego zdefiniuj swoją własną magię świąt i dla mnie, dla mnie magia świąt oznacza serio święty spokój i ten odpoczynek. Oznacza wyłączenie się ze świata, odłączenie od bodźców, zminimalizowanie rzeczy, którymi ja się muszę zająć, bo coś. I to jest taka mieszanka celebracji połączona z tym, żeby, nie wiem, po Wigilii pierwszego dnia świąt obudzić się i po prostu móc robić nic.
Zdecydować z minuty na minutę, czym się zajmę, a nie czuć presję, że muszę iść przygotowywać jakieś rzeczy, albo przychodzą goście, albo gdzieś jestem umówiona, a tak naprawdę obudziłam się i jedyne, co mam ochotę, to nie wstawać z łóżka. Dlatego po prostu celebruj po swojemu, albo w ogóle nie celebruj, jeżeli tego nie potrzebujesz. Bez presji. Zauważ, w których momentach przychodzi ci ta myśl o tym, że może powinieneś zrobić coś inaczej, albo ta myśl, że nie nadążasz i usiądź sobie, weź wdech i wydech i złap dystans. Tak, żeby ten czas był totalnie dostrojony do tego, czego ci trzeba. I tu od razu nasuwa mi się kolejna rzecz, bo właśnie przez tą chęć domykania, przez tą niekończącą się to-do listę grudniową i przygotowania do świąt, mamy tendencję do narzucania sobie w tym krótkim czasie bardzo wielu rzeczy, żeby podomykać projekty, cele, jakieś wyjazdy, obowiązki, domknąć jeszcze spotkania, przed końcem roku spotkać się jeszcze z tymi najważniejszymi osobami. Ale może taka propozycja, żeby w tym grudniu zamiast dokładać sobie kolejnych rzeczy, to pomyśleć o tym, żeby je podejmować, żeby właśnie ich było mniej, zamiast na święta dorzucać sobie kolejne obowiązki, kolejne przełomowe dania, kolejne atrakcje, które się wydarzą, pomyśleć o tym, że te święta mogą być proste, że chodzi po prostu o to, żeby być razem, a nie o festiwal, kto zrobi najlepsze danie albo kto kupi najlepszy prezent. I powiem Ci, że jest duża szansa, jeżeli zabierzesz coś ze swojej listy to do i powiesz sobie, okej, nie muszę tego robić w grudniu, nie muszę robić tego już w tym roku, to jest duża szansa, że pojawi się swojego rodzaju ulga. Pojawi się przestrzeń może na inne rzeczy. Albo ten odpoczynek przyjdzie szybciej niż dwudziestego czwartego grudnia, kiedy wzejdzie pierwsza gwiazdka. Bo ja jestem zdecydowanie fanką takiego wypłaszczania. Nie żeby żyć od takich ekscytujących momentów do momentów, w których jest bardzo trudno, ale żeby właśnie taki, takie nasze dni były taką swojego rodzaju, nazwijmy to równowagą pomiędzy tymi rzeczami, które ekscytują, a tymi rzeczami, które stawiają jakieś wyznanie. Bo mam wrażenie, że kiedy my nie będziemy żyli w tych skrajnościach, to też łatwiej będzie nam czerpać z tej codzienności. Będziemy mieli więcej spokoju w sobie i jakiejś takiej, no właśnie, wewnętrznej równowagi do tego, żeby przyjmować trudniejsze emocje, żeby przyjmować trudniejsze sytuacje, a zarazem, żeby doceniać te najmniejsze rzeczy, które się dzieją, które tak naprawdę z mojej perspektywy stanowią o magii dnia, no i tej magii świątecznej koniec końców też. Więc podsumowując ten wątek, grudzień potrafi być głośny. Grudzień potrafi być niekończącą się listą to do, ale można wejść sobie troszeczkę więcej w czas offline, można wyłączyć jakieś powiadomienia, można odpuścić robienie wszystkiego na sto procent każdego dnia. Można umówić się ze sobą, że niektóre projekty się po prostu nie zakończą i wrócisz do nich po świętach czy po nowym roku. Najważniejsze jest to, żeby zidentyfikować te obszary, w których ty sama, sam możesz dać sobie przyzwolenie, żeby troszeczkę zwolnić, troszeczkę sobie odpuścić, ale nie odpuścić w sensie mm, poddałam się albo nie dotrzymałam sobie słowa, tylko odpuścić, aby pojawiła się przestrzeń na złapanie oddechu i może właśnie na poszukanie tego, co jest tą twoją magią świąt, żeby ten czas był po prostu karmiący dla ciebie. I ja mam takie silne przekonanie, że ważne jest to też, jakimi ludźmi my się otaczamy. I możemy być w relacjach, które zabierają nam energię, które są dla nas bardzo kosztowne emocjonalnie i powodują, że wcale nie ładujemy tego naszego wewnętrznego akumulatorka, tylko wręcz ta energia jest w nas wysysana. Ale są takie relacje i ja myślę, że właśnie o nie warto zabiegać, je warto pielęgnować, które nas karmią, gdzie będąc z drugą osobą totalnie nie czujemy, jakbyśmy zakładali jakąś swoją maskę, tylko, tylko możemy być sobą. Tak, takim sobą prawdziwym, takim sobą naturalnym, takim, który nie zastanawia się, czy coś wypada, czy nie wypada, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć, tylko, tylko czuje się swobodnie. I ja naprawdę życzę każdemu takich relacji i zdaję sobie sprawę z tego, że często pada argument, że pewnych relacji się nie wybiera albo na pewne relacje trzeba się godzić. I ja wtedy stawiam pytanie, czy aby na pewno? Bo nie chodzi mi wcale o to, żeby teraz ucinać wszelkie możliwe relacje, które totalnie nam nie służą, bo być może są takie, które wymagają jakiegoś przeredefiniowania. Być może są takie, które wymagają rozmowy, otwartej, szczerej rozmowy, żeby pokazać swoją perspektywę, żeby postawić jakieś granice, żeby przedyskutować jakieś tematy, które nie były rozwiązane, po to, aby właśnie też, czy w tym grudniowym, czy w tym świątecznym czasie ładować się energią, a nie iść jak na skazanie na myśl o spotkaniu z kimś, dlatego że wypada, dlatego że zawsze tak było, albo jeżeli wydaje nam się, że jeżeli komuś odmówimy, albo będziemy chcieli spędzać święta na swoich zasadach, to staniemy się najgorszymi osobami i zepsujemy całą magię świąt. Dlatego zachęcam nie tylko w tym grudniowym czasie, ale na co dzień, żeby wybierać, wybierać tak świadomie, z jakimi osobami my tak naprawdę, naprawdę chcemy spędzać, chcemy spędzać nasz czas. No i ostatnia taka rzecz, która przychodzi mi do głowy, to aby spróbować zrobić sobie z końcem tego grudnia jakieś podsumowanie, ale niech to nie będzie takie podsumowanie pod linijkę, tylko niech to będzie takie czułe podsumowanie. Czułe podsumowanie z, nie tylko skupione na tym, czego się nie udało zrobić, ale przede wszystkim na docenieniu siebie, że to jest kolejny rok, że mam przestrzeń do tego, że mogę sobie o tym pomyśleć. Bo wiesz, nie musisz zamykać roku jak projektu. To, że czas roku, na który ludzkość się umówiła, dobiega końca, nie jest jednoznaczny z tym, że Coś jest zamykane w pudełku, odkładane na półkę i do tego pudełka nie można zamknąć. Możesz spojrzeć bardziej na swoje życie jako coś, co po prostu, po prostu płynie. I ja zawsze zachęcam do tego, żeby takie momenty zatrzymania, podsumowania robić sobie częściej niż ten raz do roku. Po pierwsze dlatego, że bardzo często pamiętamy perspektywę ostatnich trzech, czterech tygodni tych rzeczy, które się działy, albo mamy jakieś takie w sobie uczucia, na podstawie których wydajemy ocenę dla całego roku i czasem też ciężko spamiętać. Przede wszystkim te wszystkie dobre momenty, bo mamy większą tendencję do pamiętania tych trudnych, ale te dobre momenty, w których byłyśmy odważne, w których pokonałyśmy jakieś słabości, w których mimo tego, że coś miało pójść nie tak, to jednak się udało. Że to są takie momenty, o których warto sobie pamiętać, żeby wystawić sobie taką laurkę tych chwil, w których mimo wszystko dawałaś, dawałeś radę. Ja mam takie poczucie, że to samo słowo podsumowanie to już jest coś takiego wyniosłego, dużego, wymagającego czasu, więc może nie mówmy o podsumowaniu, a powiedzmy sobie o krótkiej pauzie, o takim, nie wiem, wyjściu na spacer i pomyśleniu o tym, co ci się sprawdziło w tym roku, co było dla ciebie dobre, co, co doceniasz, a czego już nie chcesz powtarzać. Bez skupiania się na porażkach, bez rozpamiętywania jakichś błędów. Tylko takie szczere przyznanie się przed sobą, czego już więcej nie chcesz, co się nie sprawdziło, czego chcesz unikać. I ja uważam, że czasem nawet takie krótkie, takie niezobowiązujące podsumowania dają o wiele więcej niż perfekcyjne tabelki, vision boardy i jakiekolwiek inne narzędzia, których ja sama lubię używać, bo to jest jakaś taka rzecz, ta, ta autorefleksja, to powspominanie, pooglądanie rzeczy, przypatrzenie się temu, co było, co jest, co może być, to jest coś, co ja lubię, ale to nie znaczy, że ty też musisz. Znajdź jakiś taki sobie swój sposób na chociaż chwilę autorefleksji, bo jednak mimo wszystko do tej autorefleksji niezmiennie będę zachęcała. No i tak, co ważne, możesz w nowy rok wejść bez listy rzeczy do zrobienia, bez postanowień noworocznych, bez pomysłów na to, jak chcesz spędzić najbliższe kilka miesięcy. To jest okej, bo, bo ta wizja, te rzeczy, one się mogą kreować z czasem i dla mnie ten grudniowy czas, ten przełom roku jest czasem bardziej właśnie, żeby się wyłączyć, żeby się zatrzymać, żeby nie wybiegać w tą przyszłość, tylko sobie tak po prostu posiedzieć, porozkoszować się spokojem, mam nadzieję, porozkoszować się tym spokojem, porozkoszować się tą chwilą zatrzymania i mojego, i też świata na zewnątrz i po prostu porozkoszować się takim byciem. A, a na plany, na cele, na ich realizację, na wymyślanie na to sposobów przyjdzie jeszcze czas. Bo najgorsze, co możemy sobie zaserwować, to w momencie, kiedy mamy szansę na to, żeby na chwilę się zatrzymać, gorączkowo myśleć o tym, jak biec do kolejnych punktów w przyszłości. Po prostu grudzień nie musi być momentem głębokiej analizy i opracowania planu podboju świata. I to w żadnym wypadku nie będzie brak ambicji, tylko dbanie o siebie. I to, do czego zachęcam na koniec, to aby stworzyć sobie taką intencję na ten miesiąc, intencję na ten grudzień. Czego ja tak naprawdę potrzebuję, ale tak naprawdę, naprawdę potrzebuję w grudniowym czasie. Właśnie po to, by nie ulegać presji, by nie przyjmować cudzego tempa, by nie grać w grę, która jest twoja, tylko dać sobie serio to, czego tobie trzeba. I jeżeli tak sobie w tym spokoju, w tym swoim tempie domkniesz ten grudzień i czujesz, że chcesz w styczeń wejść z nową energią, z takim resetem mentalnym, z nową perspektywą, wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć budować sobie strategię na to, jak przeprowadzić jakąś zmianę albo jak wyjść z miejsca, w którym jesteś i nie do końca ci ono pasuje, no to cóż, zapraszam do Mental Glow Up, bo tam dzieją się właśnie takie rzeczy. W opisie odcinka jest link, gdzie przeczytasz opinie innych uczestników, gdzie przeczytasz o tym, jak dokładnie wygląda ten program. Jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam do rozmowy ze mną na Instagramie i program startuje piętnastego stycznia, więc będzie jeszcze taki czas na noworoczny rozruch i gwarantuję Ci, że ten program przyniesie ze sobą nową energię, nowe spojrzenie i nowe pomysły i narzędzia do tego, aby kreować życie, jakiego potrzebujesz i jakiego pragniesz. A tymczasem życzę Ci, aby, aby ten grudniowy czas był taki, jakiego potrzebujesz. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks. Wpadnij na Instagram. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks.